Cześć, witajcie.
Dzień dobry, to jest kolejne Blisko
Z tej strony Dominika.
i Kacper.
I dzisiaj pogadamy sobie z Wami o tym i ze sobą też trochę, że trzeba wracać. To jest seria Blisko.
Yes.
Odcinek 18. Powroty. Wiecie, jeżeli Wam się wydaje, że jak jesteście razem, jesteście gdzieś zdecydowani na to, żeby razem coś budować, że dokonaliście tego wyboru, że chcecie iść przez życie z tym człowiekiem, to już jest super, że jeżeli jesteście w narzeczeństwie i właśnie są przyjęte oświadczyny, próbujecie gdzieś walczyć o czystość, stawiacie Pana Boga na pierwszym miejscu, taką podjęliście decyzję na początku i tak sobie dalej żyjecie, to jest super. Albo że samym tym, <laughs> że idąc do ślubu, wybierając tą drogę gdzieś katolicką, drogę, w której jest to sakrament, który wpuszcza się w to w Chrystusa już na starcie i sobie to tak powiedzieliście przed Bogiem i sobie wtedy powiedzieliście to najpiękniejsze kocham Cię, to znaczy jestem z Tobą dozgonnie. I dzięki temu to jest gwarant tego, że to małżeństwo będzie wspaniałe i można sobie usiąść i nic nie robić. To ups. <laughs>
No, bo to wszystko nie jest takie łatwe. Ale fajnie by było, jakby było łatwe. Więc dobrze o tym jest myśleć w takiej kategorii, że to jest faktycznie cel, faktycznie chcemy do tego dążyć, żeby było dobrze. Ale jak to w życiu bywa, przychodzą trudności i jak to w życiu bywa, nie wszystko jest takie kolorowe, jak się wydaje na początku.
Mhm.
To znaczy to, że właśnie gdzieś tam, tak jak Dominika wcześniej mówiła, przyjęłaś teraz zaręczyny od swojego chłopaka, który w końcu zdecydował się na to, żeby się oświadczyć, to nie znaczy, że teraz to narzeczeństwo będzie kolorowe i kwieciste i będą sobie ptaszki fruwać i tak dalej. W sensie to może być bardzo trudne w przeżywaniu, bo Bo różne rzeczy. Bo też dla każdego z was to będzie nowy etap w życiu, bo środowisko, w jakim żyjecie, odbierze to w taki, a nie inny sposób i jakoś trzeba będzie to przeżyć.
Tak, bo też dużo wyzwań stoi w tym okresie narzeczeństwa. Nie myślę, że my wam o tym też kiedyś opowiemy, tak? Co my zrobiliśmy, czego sobie chyba nie do końca zdawaliśmy sprawę, że to trzeba zrobić też przed ślubem w takiej kwestii swojego dojrzewania. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj słuchajcie o tym, że to jest inwestycja na całe życie, ale to nie znaczy, że zrobi się to raz i wiecie, to nie jest jak, nie wiem, z wygraną szóstki w totka, że wygrałeś i możesz teraz leżeć i pachnieć.
Bo można te pieniądze bardzo szybko wydać.
Tak.
I tutaj mamy trochę podobną sytuację, nie? To, że sobie wypracujesz coś na dany moment, to nie znaczy, że zaraz tego w cudzysłowie nie stracisz.
Tak, wiecie dlaczego? Dlatego, że się zmieniamy, to po pierwsze, po drugie, nie wiem, mamy różne kryzysy takie emocjonalne, mamy różne wyzwania, doświadczamy różnych rzeczy w naszym życiu. I to, że na przykład, nie wiem, umieliśmy sobie radzić ze złością w czasie takim spokojnym, kiedy na przykład, tak, nie mieliśmy jakichś większych wyzwań czy stresu, nie znaczy, że tak samo będziemy ją przeżywać w sytuacji, kiedy ten stres będzie. To jest taki przykład, tak pierwszy z brzegu, ale wiecie, chodzi nam o to, że to jest decyzja, do której się wraca codziennie.
Tak, i też tu potrzeba jest mnóstwo takiej woli i dążenia do tego, żeby faktycznie w tym trwać. To znaczy, to zaangażowanie robi bardzo dużo. To czy... I wiadomo, no jesteśmy ludźmi, ten zapał nie zawsze do tego wszystkiego jest. Ale właśnie, warto wracać. To znaczy, o to chodzi generalnie w naszej wierze. O to, żeby wracać i do Pana Boga cały czas, i do siebie, jako do człowieka, który jest ukochany, ma w sobie mnóstwo dobra i potencjału. Też właśnie my to sobie trochę przygniatamy jakimiś naszymi grzechami i brudzimy to, co realnie jest czyste, co jest najpiękniejsze, co jest dane od Pana Boga. I do tego mamy wracać też poprzez sakramenty, ale też mamy wracać do drugiego człowieka w relacjach z nim, do miłości, do Chrystusa w tym drugim człowieku.
No bo to też właśnie jest tak, że czasami też to powszednieje, wiecie, to znaczy zakochanie trwa chwilę, nie? Później tak mądrzy ludzie różnie to tam datują, nie? Maksymalnie 2 lata, później jest trudno. To znaczy my też się tego uczymy. Myślę, że to jest wyzwanie dla małżonków, szczególnie z jakimś dłuższym stażem, żeby się ciągle w sobie na nowo zakochiwać, nie? Ale że to życie się zmienia. Ta relacja się zmienia.
My też się zmieniamy, bo doświadczamy różnych rzeczy, tak całe życie się uczymy. I o co chodzi? Chodzi o to, żeby wracać do tych fundamentów, które sobie postawiliśmy na początku, tak? Do tego, że na przykład jesteśmy gdzieś bliżej ze sobą, czujemy się bezpieczniej ze sobą, nie wiem, zmienia się nasza też okazywanie sobie czułości, fizyczności i trzeba pewne rzeczy by na nowo postawić, na nowo postawić czystość, na nowo postawić to, jak się ze sobą też czujemy, tak?
Też granica.
Tak, też granice. I też właśnie ciągle wracać do Pana Boga, bo wiecie, ładnie to brzmi, że budujemy na Chrystusie, ładnie to brzmi, że On jest najważniejszy, nie? A mogą być takie momenty w waszym życiu, że się okaże, że gdzieś, wiecie, jest, nie wiem, studia, praca i masa różnych innych rzeczy, aktywności, zaangażowań, a na przykład, nie wiem, Panu Bogu z tego kwadrans w ciągu dnia, nie? W ciągu doby 24-godzinnej. To jest też taka rzecz, nie? Że jak chcesz stawiać na Chrystusie, no to On musi być pierwszy. To znaczy, ja wiem, że żyjąc w świecie, to znaczy nie mając powołania, które jest powołaniem zakonnym, czy powołaniem tak do gdzieś bycia księdzem diecezjalnym, to jest trudno. Jest trudno, nie wiem, na przykład sprawić tak w naszym dniu, żeby najwięcej godzin poświęcać Panu Bogu. To też trochę nie o to chodzi, nie? Tylko chodzi o to, żeby On nie dostał ochłapów.
To znaczy generalnie o to chodzi, żeby poświęcać Panu Bogu jak najwięcej, ale też w takiej kategorii, że ten Chrystus jest w drugim człowieku, nie?
Tak, i że też, wiecie, można, nie wiem, iść do pracy, oddać Panu Bogu ten czas pracy. Tak, masz chwili przerwy, akt strzelisty do nieba, Panie Boże, dzięki Ci, że jesteś. Nie widzę, że tym się zająłeś, to zrobiłeś. Dziękuję, że sobie poradziłam z tym, bo Ty mi dałeś możliwość i mądrość, żeby sobie z tym poradzić, nie? A więc to też nie chodzi o to, żeby to był taki czas tylko wyłączony na modlitwę, nie? Na przykład, nie wiem, 8 godzin. No nie da się tak żyć. To znaczy musielibyśmy nie spać, żeby tak żyć, nie? Ale o to chodzi, żeby ten czas i tak, taki, powiedziałabym, złoty czas, jak to nazywa psychologia, czyli taki 1 na 1, gdzie ta druga osoba jest najważniejsza, tak? Przez wcielenie mamy osobowego Boga, więc z tego korzystajmy. Nie, to znaczy On potrzebuje naszego czasu i czasami to może być tak, że jest trudno, że nie wiadomo jak z Nim być i w zasadzie to jestem, ale nic się nie zmienia. Jakby poczekajmy, przetrzymajmy, nie? Niech łaska tutaj robi swoje. Czy tak samo w relacji, nie? Jestem, ale jakby, nie wiem, znowu jest konflikt, znowu jest jakiś kryzys, znowu jest jakaś trudność. Bądź. Właśnie bądź, ale bądź bez oczekiwań, bądź bez jakichś takich swoich wymagań, wyobrażeń. Poświęć czas. Nie.
Tak też wracać do tego, co już przeszedłeś, nie? To znaczy my się uczymy przez doświadczenia i fajnie do tych doświadczeń czasami wrócić właśnie, żeby spojrzeć na to, co się wydarzyło, co Pan Bóg zrobił.
Mhm.
Zresztą sama droga gdzieś tam wojska Gedeona polega na tym, tak? Przechodzimy przez całość, żeby wrócić, ale wracamy z dwóch powodów. Dla siebie, żeby zobaczyć, co Pan Bóg zrobił podczas tej drogi i dla drugiego człowieka, żeby go trochę prowadzić razem idąc samemu, tak?
Tak.
Bo to wracanie jest takim koniecznym punktem naszej wiary. To znaczy my idziemy w przód, wracając do tego, co już się działo, bo utwierdzamy się w tym, co się wydarzyło.
Tak, a z drugiej strony też takie małe rzeczy można przeżywać na nowo na różnych etapach życia, tak?
Tak.
Nie wiem, na nowo na pewno. Zupełnie inaczej, chociażby w narzeczeństwie przeżywa się spowiedź, przygotowuje się do rachunku sumienia, niż to było we wcześniejszych etapach. To na przykład takie moje doświadczenie, tak? Że ja już trochę mam inne punkty odniesienia niż tylko dom rodzinny. Nie, że tutaj jest więcej rzeczy, że to są inne rzeczy też.
Ale w ogóle też ten powrót tak prowadzi do rozwoju i wierzę, o to chodzi, nie? To znaczy stanie w miejscu generalnie nie daje ci nic, bo my gdzieś żyjąc świadomie wierzymy w to, że wiara jest przeżywaną relacją.
Mhm.
A jeżeli tej relacji nie rozwijamy, to znaczy, że generalnie jej nie ma.
Tak.
Więc
Mhm.
w co my wierzymy? Co tu się dzieje?
Tak.
Nie?
No i to tak samo w relacjach międzyludzkich, nie? Że jeżeli to się nie rozwija, to znaczy ja nie kocham bardziej, ja nie robię więcej, ja nie mam w sobie doskonalszej miłości, która jest takim naprawdę darem bez oczekiwania tego, że coś dostanę w zamian. No to znaczy, że coś tu trzeba przeformułować, nie? Że trzeba wrócić właśnie do tego, jak ja rozumiem miłość, jak chcę ją rozumieć, czym ona dla mnie jest. Nie do tego, co jest, nie wiem, na wierzchu, nie do tego, co jest przyjemne, nie do tego, co jest dla mnie fajne, bo karmi mój egoizm, tylko do tego, co faktycznie ja nazywam miłością, tak z poziomu takiego pragnień, najgłębszych pragnień, z poziomu najwyższego dobra, a nie z poziomu moich emocji, uczuć, czy nawet myśli, nie? Że to trzeba dotknąć ducha.
Żeby mieć odpowiedni punkt odniesienia, tak? Bo jesteśmy stworzeniami, które mają duszę. My nie zostajemy na poziomie emocji, uczuć, myśli, intelektu, nie? No, małżeństwo, miłość w ogóle ma być drogą do zbawienia. I dlatego są te powroty, żebyśmy my sobie na nowo zadawali pytanie, czy to faktycznie prowadzi mnie do nieba, czy od nieba oddala. Nie? Żebyśmy tą drogę cały czas rozeznawali, nie? Że codziennie ja podejmuję decyzję, że okej, kocham, będę kochać tego człowieka. Że to się nie wydarzyło w momencie przyjęcia przeze mnie pierścionka.
Tak, i dlatego gdzieś was zachęcamy do tego, żeby wracać. Do tego, żeby nie uciekać od tych momentów, które są trudne, bo się skończyło coś, nie wiem, fajnego, miłego, radosnego. To znaczy, takie chwile będą i to też pisze Pismo, nie?
Mhm.
Ale warto wracać i do Pana Boga, i do siebie samego, i do tego, jakie doświadczenia przeżyliśmy, i do drugiego człowieka.
Tak. I tak kończąc, ostatnia myśl, że wiecie, dla nas te powroty, to wracanie, to nazywanie sobie na nowo, tak, tego, co to znaczy kochać, co to znaczy wierzyć, ale też kim jestem. Zawsze po takim momencie kryzysu, który gdzieś tam przychodzi, po takim momencie trudu, o którym Kacper przed chwilą mówił, jest takie wrażenie, że kochamy bardziej, że jesteśmy bliżej, że ten powrót, zrezygnowanie z jakiegoś zła, z jakiegoś naszego egoizmu, który sobie tłumaczyliśmy bardzo intelektualnie na mnóstwo sposobów, tak, i umieliśmy znaleźć mu wytłumaczenia, wymówki, tak, logiczne uzasadnienia naszych postaw, to się okazuje, że później, jak już te maski opadają, nie? Jak my faktycznie wracamy i do Boga, i do siebie tak naprawdę, to, że jest bliżej. To, że okazuje się, że mogę kochać jeszcze bardziej, że mogę być jeszcze bardziej dla. Nie? I czy to w relacji z Bogiem, czy z drugim człowiekiem.
Dlatego wracajmy. I nie bójmy się tych powrotów, bo one niosą dużo dobra.
Amen.